Ach, święta! Uwielbiam przygotowania do świąt. Zobaczmy, jak tam kurczaczek w piekarniku. Już prawie gotowy. Ken uwielbia pieczonego kurczaka. Będzie dzisiaj na obiad. Dobrze, że mama Kena zaopiekowała się dziećmi. Nic bym nie zdążyła przygotować na święta. A tak zrobię teraz pyszne ciasteczka na święta. Kurczę, jak ja mam jej spakować ten prezent? Chowam go wszędzie, ale to w końcu Barbie się zorientuje, no. Cały czas się krząta po domu. Mam problem, mam bardzo duży problem. Ken, skoczyłbyś do sklepu po cukier, co? Bo mi się skończył. Już, szybciutko. No właśnie o tym mówiłem. Wszędzie jej pełno. Muszę się szybko jakoś pozbyć jej z domu. Koniecznie. Zaraz się tym zajmę. Mam pewien plan. Halo? Hej, tu Ken. Jest bardzo pilna sprawa. Halo? Ken? A co to za pilna sprawa? Aha, okej. Dobra, nie ma problemu, już się robi. <laughs> No to pięknie. Jessie? Tak? Yes? Wiesz co, muszę skoczyć po przyjaciółkę do jej domu, ale za chwilę wrócimy. Ekstra! Ja uwielbiać twoje friends. To ja teraz napisać e-mail do mojego frienda. No to ekstra! Będzie okazja, żeby otworzyć prezent od ciebie. Ale Barbie będzie zaskoczona. <laughs> Teraz już mi będzie cieplutko. I jeszcze tylko czapa. To lecę. Pa! Bye, pa! No to ja kończę e-maila do mojego frienda.
Gdzie ona jest? Ken miał ją o tej godzinie wyprowadzić. Ale mi wyszły piękne ciasteczka. No po prostu cud, miód i orzeszek. To się dopiero nazywa arcydzieło. Ach, to teraz zabieram się za pieczeń. Ach, takie zapachy, że już się robię głodna. Hej Barbie! Ken? A co ty tutaj? Chodź szybko ze mną, chodź, chodź, chodź. Ken, poczekaj, moje ciastka! Ken, ale o co chodzi? No już, idź, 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 zaraz sama zobaczysz. To papa! Ale Ken, o co chodzi? Mój kurczak, Ken! Czy mi się wydaje? Czy Ken mnie właśnie wyrzucił z domu? Muszę się szybko ubrać, bo zimno. Dobrze, że chociaż mi dał czapkę i kurtkę. No ja nie wiem, co w niego wstąpiło. Przed ślubem się tak nie zachowywał. Ach, ten Ken, muszę z nim poważnie porozmawiać. A, kto mi zakrył oczy? A! Ojej, kto to? Co się stało? Ups, przepraszam, Barbie, nie chciałam. Nic nie widzę. Kamila? A co ty tutaj robisz? Ha, chodź, Barbie, zabieram cię do siebie. Ale jak to do siebie? A mój kurczak? Co ty się kurczakiem przejmujesz, Barbie? Przecież Ken się wszystkim zajmie. Przyda ci się trochę relaksu. No, tak. Pojechały? No to ekstra. Chodź, Barbie, do domu. Przedstawię ci kogoś. <laughs> Oh, it's so funny. <laughs> To takie śmieszne.
Kto to tak tutaj mi przeszkadza spać?
Chodź, Barbie, do środka, chodź. Zaraz ci kogoś przedstawię.
Ojej, co się stało?
Wow, Kamila, jak tutaj jest świątecznie.
Ken!
A jaką piękną masz choinkę, no po prostu zazdroszczę ci. O, hej, cześć! Moje imię jest Jessica. O, cześć Jessica, jestem Barbie. Dziewczyny, spójrzcie się. No, co tam, Kamila? Wyglądacie trochę podobnie. Nie, wydaje mi się. Siądnij se, Barbie. Niech odpoczną twoje pupa. Pupa? Chyba nie zrozumiałam. <laughs> Jessie, chyba chciałaś powiedzieć nogi.
Ups, sorry, przepraszam, chodziło mi o nogi. <laughs> I'll be back, zaraz wracam. Kamila, a co ona tak dziwnie mówi? To jest moja kuzynka. Przyjechała z zagranicy, ze Stanów Zjednoczonych i dopiero uczy się polskiego. Ale wiesz co? Zaprosiłam cię, ponieważ dała mi ekstra prezent. I musisz pomóc mi go rozpakować. Ale super, z wielką chęcią. A gdzie jest ten prezent? <laughs> Nie dziwię się, że go nie zobaczyłaś. On jest tak ogromny, że się w ogóle nie odróżnia od ściany. <laughs> Żartujesz sobie ze mnie. To jest twój prezent? No jasne, zaraz go otworzymy. O kurczę, jaki on jest olbrzymi. A ja pewnie jak zawsze dostanę od Kena skarpetki. Jego zdjęciem. O nie. Zobaczę, co Ken porabia. Jeszcze tylko wstążki, taśma i mogę pakować prezent. Siemandero! O nie, to Barbie? Halo, kto ty? O, Robert, to ty, ale mnie wystraszyłeś. Co ty tam szukasz w tym garażu? Na całym osiedlu cię słychać. A wiesz, Kamila zabrała Barbie do siebie i próbuje jej spakować prezent. Uuu, to poważna sprawa, to życzę powodzenia. Narka, brachu. Dzięki, nie lubię pakować prezentów. A raczej nie umiem. Ale czego się nie robi dla Barbie, no? Zrobiłyśmy już miejsce. Dlatego now pokażę wam, co w środku możecie znaleźć. W okienkach od 1 to 24 są ukryte prezenty. Kamila, otwórz pierwszą skrytkę, zobaczysz, co tam jest. Ale będzie frajda. Uwielbiam niespodzianki. To buty? Tak, to shoes do baletu. Stwierdziłam, że musisz spróbować. Take a chance. No dobra, spróbuję. Hej, ale dość niewygodne te buty. Kamila, bo to się chodzi na palcach. <laughs> Na palcach? No dobra, spróbuję. O, udało się. A! Och, Kamila, ty jesteś taka niezdarność. <laughs> Kamila, wiesz co? Balet to twoje przeznaczenie. Nie śmiałybyście się, tylko pomogłybyście mi je zdjąć. Och, Kamila, Kamila. <laughs> Ależ mi zrobiłaś niespodziankę, siostra. <laughs> Teraz ty, Barbie. Jasne, to ja otwieram trójkę. Ojejciu! To spódniczka? Tak, Barbie, szybko, przebieraj się. Tarararara, tarararara. Tam, taram. Brawo, Barbie, brawo! Tak, jesteś prawdziwa artystka. Dziękuję, dziękuję. A ciekawe, co robi Ken? No dobra, od czego tutaj zacząć? Jak to leciało? Najpierw tak, potem chyba tak. No, to teraz jeszcze tylko wstążka i taśma. Ups! Uff, nikt mi nie mówił, że pakowanie prezentów może być tak trudne. Hej, a co to? Coś się pali? Barbie chyba coś mówiła, zanim wyszła. Niech sobie przypomnę. Aha. A mój kurczak? <gasps> O nie! Kurczak! Ła! Dobra, to ja otwieram drzwi number 4. Okienko, Jessica. Okienko, nie drzwi. <laughs> Ale ona jest śmieszna. Hej, jeśli chcielibyście zobaczyć dalszą część tej bajki, to szybciutko zostawiajcie łapkę w górę. Jeśli uzbieramy 1500 łapek w górę, pojawi się kolejna część tego odcinka. Zobaczycie, jak otwieram kalendarz adwentowy. A właśnie, ciekawe, czy Ken nie zapomniał przypadkiem o kurczaku. Mam nadzieję, że nie spali nam domu.
Hej, i ciekawe, czy uda mu się spakować prezent dla Barbie. Zawsze miał ogromne problemy, a tym bardziej coś przy okazji zawsze zbroił. <laughs> Napiszcie mi w komentarzu, jak sądzicie, co Ken kupił mi na prezent? Huh? I mam jeszcze pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film. Napiszcie mi w komentarzu, co było w okienku numer 3. Jeśli wiecie, to zostawcie komentarz. No i jeszcze pozdrowienia! Pozdrawiam Wiktoria Bartoszek oraz Karolina Lorbiecka. A ja chciałabym pozdrowić Anastazja Kordyla oraz Julia Giedzińska. A ja pozdrawiam Jaga G. Jaga G. Jaga G. Hi, cześć! Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, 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 pa. I pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę. Im szybciej będzie 1500 łapek w górę, tym szybciej pojawi się druga część. Pa! Hejka kochani, właśnie jesteśmy w pokoju Kamili. W dzisiejszym odcinku otwieraliśmy sobie super, hiper, mega kalendarz adwentowy z Barbie. Kalendarz jest mega, w środku ma różne akcesoria do tego, żeby Barbie mogła przeistoczyć się w całkowicie inną osobę. Może być kucharka, może być również baletnica, łyżwiarka, <laughs> narciarka, no i pani weterynarz. Pewnie również zauważyliście, że przyjechała do Kamili jej kuzynka z zagranicy, tak! Znajduje się ona w okienku numer 1, dlatego teraz musimy sobie szybciutko otworzyć kalendarz adwentowy. To oficjalnie możemy otworzyć pierwsze okienko. A to laleczka, która była w kalendarzu adwentowym. <laughs> Jest to łyżwiarka i nazwę ją Jessica. Tak, to będzie Jessica. Ma zginane ręce oraz piękny niebieski strój. Naprawdę, ten kalendarz adwentowy jest najlepszy, jaki kiedykolwiek otwierałam. I ja też. <laughs>